Siemanko, siemanko, z tej strony Justix. Chyba wiecie, o co w tym dzisiaj chodzi wszystkim. Dzisiaj będziemy otwierać laleczki LOL Surprise. Tak, i dzisiaj będą nam pomagały Klara i Sara, tak je nazwałam. <laughs> Bo patrzałam na instrukcji, ale nie było ich, coś dziwne, co nie? Naprawdę bardzo dziwne. I powiedzcie mi, czy to jest przypadek, czy zauważyliście to, że one dokładnie takie same mają sukienki? Napiszcie w komentarzach, czy to jest przypadek, czy nie przypadek. Powiedzcie i napiszcie właśnie w komentarzu. Dajcie suby i łapencję w górę. Proszę. Please. Nie wiem, może gdzieś z 5000 łapencji w górę! Tak, widzicie? Lalka ma rację.
Hej, a ja też tak uważam.
No tak, spokojnie, spokojnie, ty też. <laughs> No dobra, nie będziemy tego przedłużać, więc zaczynamy. Tu, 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 tu. I mamy oto nasze, oto te kapsułki. I będziemy je otwierać. No dobra, no to tu, a czy zauważyliście, że ta jest srebra, a ta jest niebieska? Wydaje mi się, że tu będzie jakaś rzadka. Naprawdę. Dobra, nieważne. Ojejku. No. <laughs> No dobra, więc zaczynajmy. Ojejku, biedna laleńka. Nie widać jej. <laughs> A ta taka wysoka.
Jestem najwyższa na świecie i spadłam właśnie. <laughs>
No dobra, okej, laleczko, lol, więc zaczynamy. Nie będziemy tego bardziej przedłużać. Zaczynamy. A i jeszcze zaczniemy właśnie od tej niebieskiej, bo chcę się przekonać, czy ta będzie właśnie... Będzie bardzo rzadka na pewno. No, no. Oj, przepraszam. Właśnie tym chcę otwierać, ale jednak nożyczkami będę otwierać, więc się nie bójcie, proszę. <laughs> No dobra, więc zaczynamy. Gdzie tu jest otwór? O, tutaj jest zameczek, czyli że tutaj, kurczę, spróbuj tak.
Kurde, nie da się. Nożyczkami próbuję. O, coś tam już idzie. O. Czemu to tak równo się nie robi? Czy widzicie to? Widzicie? XD? Nieważne, nie wiem, o co w tym chodzi, ale naprawdę. No dobra, więc zaczynamy. No dobra. Jeszcze jeden otwór. Boże. O, ja to lubię. Tu się chyba zgaduje jakieś czy coś? Nie wiem. Tak, to ja to uwielbiam, to jest super. Naprawdę. To się otwiera w ogóle? Co tu? Wow! Popatrzcie, jakie okulary. <laughs> Dobra. Bidonik tam. Poczekajcie. Ojejku, tam trochę rzeczy się już... Boże. Tam jest jakieś mleko. O. Jest. Jakieś ładne. Będzie jakaś ładna laleczka, czy co? Ojejku, czekajcie, jest tutaj chyba? Czekajcie, no bo... Zaraz, czy tu nie powinno coś wyjść? A tutaj jest ta zagadka, dobra. Aha, dobra, nie wiem, o co chodzi. Aha, to chyba trzeba jakoś tak to robić, czy co? Aha, dobra, tutaj już jest otworzone. Teraz tutaj. Czekajcie, da się nożyczkami w ogóle? Czy nie da? Ej, no powiedzcie mi, o co chodzi. No powiedzcie. Naprawdę, powiedzcie, o co chodzi. To trochę dziwne jest. Ja nie wiem, jak oni to... Kto to w ogóle otwiera i udaje mu się. Nie wiem, o co chodzi. O, już widać włosy. <laughs> No, kurczę. O, coś wychodzi. Coś idzie, coś idzie. O. Boże. Ale naprawdę trudno się to... Dobra, poczekajcie. No to już się udało. Zobaczcie, ale ładna! Patrzcie, jakie ładne. Ładna sukieneczka. No poczekajcie chwilę. No dobra, już. <laughs> Dobra, odkładamy teraz. Kurczę. A teraz to jak to otworzyć? <laughs> To jest jakieś nienormalne. No. Czekajcie, spróbuję.
O, o. Nie, nie, nie wychodzi. Kurczę, no o co chodzi? Napiszcie w komentarzach, jak to naprawdę się otwiera, bo tego coś nie mogę otworzyć. No powiedzcie mi naprawdę, bo ja już nie wytrzymam, o co w tym chodzi, no. Już się nareszcie udało. Jezu, jak to wszystko wychodzi! Jezu, jaki tłum! A tutaj chyba będzie można było laleczkę schować. Uuu, czy oni przypadkiem nie pomylili z Monster High? Czy tak powinno być? Pierwszy raz widzę. Jezu, popatrzcie, o co w tym chodzi? Czy oni się nie pomylili jakimś innym opakowaniem? Zobaczymy w drugim, ale dobra. Naprawdę. No, naprawdę XD. Jezu, jaka... Czemu? O Boże, jaką ma mocną głowę. W ogóle się nie da... Ach. Co to jest za lalka, że nie da jej się... O, włożyć. Ale naprawdę bardzo trudno się wkładają. Ojejku, jakie malusie bobo. Jeju. Ojuju. <laughs> No dobra. Cześć, Bobo. Ojeju, jaki ty słodki. Mua. Be. <laughs> No dobra, nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi, ale naprawdę. Czy tu nie ma żadnej pomadki, aby coś otworzyć? Co to ma być za niespodzianka? A po co mi ta lupa? No, a dobra, czekajcie, zobaczymy, czy coś tu działa. Nie, nie, nie. Aha, bo tutaj... A, dobra. No dobra, tu są chyba jakieś naklejka? Tak, to naklejka, popatrzcie. A myślałam, że to nie jest naklejka, ja... A gdzie zagadka? No dobra, nieważne. No dobra, wkładam ją. Naprawdę, to jest podróba. Boże, co to ma być za lalka, jak ona w ogóle nie może niczym ruszać, tylko głową? Popatrzcie, co to za podróba. No, normalnie nie wiem, o co chodzi z tym. Naprawdę, o co w tym chodzi? No, powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach, o co w tym chodzi. Mi się najbardziej podobają te okulary, a ta lalka niezbyt. No. Dobra, sprawdzamy na instrukcji. Jaka to lalka? Czy rzadka, czy nie rzadka? Zobaczymy! Zobaczymy! Tutaj widać, że nie ma jej, bo ma taką kitkę, a tu żadnej nie ma. Zobaczymy w drugiej instrukcji. Zobaczymy, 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 zobaczymy. Nie zobaczymy.
Jak zwykle nie zobaczymy. A to jest bardzo podobna do niej. No co to za podróby? No to nie wiem, o co chodzi. No dobra. Potem, no, teraz sprzątamy i otwieramy następne. Posłuchajcie, wybaczcie mi, w drugim odcinku będę otwierać to. Niestety, przepraszam. Wszyscy dzwonią i dzwonią, no trudno. Przepraszam was. Pa.